Siema, siema. No to co? Fabułka teraz. O. O. To ciekawe. Aha, bo Shift Taba włączyłem. Dobra.
Ludzie, wiać!
No lecimy. Jest gruby.
Panna V.
Dexter DeShawn we własnej osobie.
Przejedźmy się. Pozwól, że na początek zadam ci pytanie. Czy lepiej wieść żywot spokojnego, nikomu nieznanego człowieka i dożyć sędziwego wieku? Czy zapisać się w historii, lecz umrzeć młodo?
Mnie interesuje tylko pierwsze miejsce, bez względu na koszty.
Klasyczny wybór młodego człowieka. Szanuję to. Mam dla ciebie robotę. Dużą robotę za poważne pieniądze.
Dex, czekaj. Teraz ja zadam ci pytanie. Po co to wszystko? Mogłeś zadzwonić i przekazać wszystko Jackiemu. Albo T-Bug.
Jestem staroświecki. Lubię spojrzeć w oczy człowiekowi, od którego zależą moje inwestycje. Z Jackiem już się widziałem, a T-Bug znam. Pomogła mi 2 lata temu i dlatego się do was odezwałem. Poza tym mam zadanie specjalnie dla ciebie.
Super. Dawaj.
Opowiadaj. Co to za robota?
Mam zlecenie na kradzież korporacyjnego prototypu. Chodzi o biochip.
Mhm. Kto jest właścicielem tej technologii?
Arasaka. Czy to problem?
Nie, żaden problem. Po prostu wyrok śmierci. Dobrze wiesz, że w tym mieście nikt nie stawia się Arasace.
Duże ryzyko to duże zdobycze, panno V. Pierwsza zasada Afterlife.
Mhm, tak. Ja chcę żyć jeszcze.
Poza tym nie jestem głupi. Zrobimy to po cichu i rozważnie. Nikt nigdy nie powiąże nas z tą robotą.
A w ogóle mamy już jakiś plan?
Po pierwsze, trzeba załatwić małą sprawę z chłopcami z Maelstromu. Po drugie, spotkasz się z kobietą, która zleciła kradzież biochipu. Ona chce porozmawiać z kimś z ekipy.
Co to za sprawa, którą trzeba załatwić z Maelstromem? Macie kosę?
Odpal tę drzazgę. 2 tygodnie temu Militech traci transport. Nie wiedzą, że kradną go gangusy z Maelstromu. W transporcie jest Flathead, robot bojowy. Przepiękny okaz wojskowej technologii. Prototyp. Potrzebujemy go, żeby ukraść chip. Kupiłem go od Maelstromu, a ty musisz go od nich odebrać. Tylko się nie napalaj. To zabawka jednorazowego użytku. Problem polega na tym, że człowiek, z którym się dogadałem, Brick, przestał być stroną w naszej umowie. Brick był przywódcą gangu. 3 dni po transakcji został usunięty przez swojego kolegę, Simona Randalla, znanego jako Royce. Teraz on rządzi i nie wiemy, czy będzie honorował umowy swojego poprzednika.
Mhm. Nie no.
A do tego transportem bardzo interesuje się niejaka Meredith Stout z Militechu.
Jak każdy dobrze, że nie będzie.
Co to za kobieta?
Halo? To korporacyjna agentka. Biega po mieście jak kot z pęcherzem i wypytuje o ten transport. W bagażniku wozi jakiegoś związanego faceta. Nie wiem, o co jej chodzi, ale może uda ci się ją wykorzystać. Tylko uważaj, wygląda na zdesperowaną. Przesyłam ci jej numer.
Mhm, no dawaj.
Powiedz coś o naszej klientce. O co jej chodzi?
Kobieta nazywa się Evelyn Parker. Próbowałem ją sprawdzać, pytałem, tu i tam.
No i co?
Odezwali się do mnie starzy znajomi z Pacyfiki. Poprosili, żebym przestał pytać. Klientka uparła się, żeby zorganizować jej spotkanie z kimś, kto będzie na miejscu, to znaczy na akcji. Ja nie idę. T-Bug jest fatalna w kontaktach międzyludzkich, a Jackiego wolałbym nie wysyłać. Rozumiesz chyba, o co mi chodzi.
Tak.
Padło na ciebie.
Chyba wiem już wszystko. Zabieram się do roboty.
Doskonale. Ustawię ci spotkanie z Evelyn Parker w Lizzie's Bar. Flatheadem musisz zająć się sama.
Spoko.
Panno V, jeszcze jedno. Śmierć w chwale czy żywot spokojnego człowieka. Przemyśl to. Do zobaczenia.
Elo. Fajnie było. A teraz wal się.
Jackie, widziałam się z Dexem.
I co, jest gość, nie? Cortito.
On na pewno wie, jak dbać o swoje interesy. Zanim dopuści nas do dużego zlecenia, chce, żebyśmy mu pomogli w paru sprawach. Dex zapłacił Maelstromowi za wojskowy prototyp robota. Tylko zanim zdążył go odebrać, w gangu zmieniła się kadra kierownicza.
Słyszałem o tym. Royce zafundował Brickowi wrogie przejęcie.
Właśnie. Dex kazał nam pogadać z Royce'em. Mam też kontakt do agentki Militechu, ale nie wiadomo, czy nam pomoże.
Wspaniale. Żyjesz tam?
Nie brzmisz na zachwyconego. Co wiesz o tym Royce'ie?
Royce to kompletny pojeb. Ćpa chrom tak, jak niektórzy ćpają prochy.
Jest jeszcze druga sprawa. Mam się spotkać z kobietą, która zleca nam robotę. Evelyn Parker.
Ty? A Dex co będzie robił? Jeździł limuzyną i odbierał telefony?
Podobno ona chce poznać kogoś z ekipy. Dex uznał, że to będę ja.
Pewnie wie, co robi. To jak chcesz do tego podejść? Maelstrom czy Parker?
Zaczniemy od tego Maelstromu. Wpadniemy do nich z wizytą.
Oralej. To ja podjadę pod All Foods i trochę powęszę. Hasta luego.
No dobra. No, pojedziemy do Lizzie Bar najpierw.
Mhm. O. No to co? Jedziemy.
Ej.
Nie to, tylko to. No akurat. Mhm.
Zapraszamy.
Masz ochotę na zajebisty braindance?
Co macie?
Wszystko. Facetów i kobiety z twoich snów. Pierwsza liga synaptycznego aktorstwa. Nie jakieś spady z pornobranży.
Prawdziwe emocje wtłoczone prosto w twoje synapsy. Ekstaza destylowana z bitów czystego piękna. Po to się tu przychodzi.
Macie gadane, to na pewno.
To nie reklama, tylko ostrzeżenie. Nasz towar jest najmocniejszy, nie każdy jest na niego gotowy.
No.
Dasz radę? Wchodzisz?
Wchodzę i już. Wystarczy. Łapię, o co chodzi.
Super. To teraz dekalog, zasady, które musisz znać. Po pierwsze, żadnych krzywych akcji w środku i żadnego nagrywania. Żadnych dragów, żadnego obmacywania.
Spodoba ci się ktoś, znajdujesz zdjęcie w katalogu, pożyczasz brainsa i idziesz grzecznie do kabiny.
Przecież wiem, nie wypełzłam spod kamienia.
Wchodź. Baw się dobrze, skarbie.
No.
Witamy u Lizzie.
Taką delikatną masz tę buźkę.
Super.
Podobno już nie jest z tą laską.
Nic dziwnego.
To zależy, na co miałbyś ochotę. Może porozmawiamy o tym, czy jeszcze
Bo we mnie drzemie tygrysica.
Hej.
Co dla ciebie?
Szukam Evelyn Parker. Nie wiesz, czy jest gdzieś tutaj?
A kto pyta?
Ktoś, kto może dać ci niezły napiwek, jeśli będzie zadowolony z odpowiedzi.
Doceniam gest. Naprawdę. Ale tej odpowiedzi ode mnie nie kupisz.
W porządku, Mateo. Czekałam na nią.
Super.
Evelyn Parker. Gdy tylko weszłaś do klubu, wiedziałam, że to ty.
Centzon? Moja ulubiona tequila. Skąd wiedziałaś?
Może lubię wiedzieć wszystko o ludziach, z którymi pracuję. A może po prostu zgadywałam?
To drugie.
Możemy pogadać o zleceniu? Podobno masz coś dla mnie.
Tak, ale nie tutaj. Chodź ze mną. Będziemy w loży, Mateo. Nie ma nas dla nikogo.
Mhm.
No to mów, w czym taka dziewczynka jak ja może pomóc takiemu przystojniakowi jak ty? Coś tradycyjnego? Ostrzejszego? Lateks? Może specyficzne implanty?
Wszystko jest w porządku.
Chcę ciebie i którąś z twoich koleżanek.
Po prostu powiedz mi prawdę.
Wysokie obcasy i kneble.
Nie ma problemu.
Dex dużo o tobie mówił. Profesjonalna, skuteczna i godna zaufania. Mam nadzieję, że nie przesadził.
Przecież obie wiemy, że masz gdzieś opinię Dexa. Jakie to ma znaczenie?
Krępują cię moje komplementy?
Myślę, że te pochlebstwa są poniżej twojego poziomu. Mylę się?
A może Dex jest fikserem poniżej twojego poziomu? Od dawna się znacie?
Pracuję z nim od niedawna.
Słyszałam o dwóch typach fikserów. Jedni mają stałe ekipy, na długich kontraktach i krótkich smyczach. Tacy fikserzy cenią lojalność i przewidywalność. Ale Dex musi należeć do drugiego typu.
Uff, pogadajmy lepiej o akcji. Co dla mnie masz?
Rozumiem, że wiesz, co masz ukraść.
Relik. Kluczową technologię programu Secure Your Soul. Należy do Arasaki. Co oznacza, że cała operacja będzie cholernie niebezpieczna.
Arasaka wydaje miliardy na rozwój technologii transferu osobowości, ale mnie interesują dane zapisane na reliku. Chip znajduje się w hotelu Konpeki Plaza. Byłaś tam kiedyś?
Jakoś do tej pory nie było mi po drodze.
Żałuj. Moim zdaniem szef kuchni sprzedał duszę diabłu za talent.
Skąd dokładnie mamy zabrać ten relik?
Z apartamentu na ostatnim piętrze. Pokój wynajmuje Yorinobu Arasaka.
Yorinobu Arasaka? To on jest tutaj?
Nie czytasz gazet? Wszyscy pisali o przyjeździe Yorinobu do Night City. To w końcu dziedzic imperatora. Jedyny wciąż żyjący syn Saburo Arasaki.
I co? Arasaka planuje przejęcie władzy w Night City?
Mało kto w Night City wie, jakie są prawdziwe plany Arasaków.
A ty wiesz? Taka szycha musi mieć armię ochroniarzy. Hotel jest pewnie teraz pieprzoną twierdzą.
Yorinobu nie ma żadnej ochrony. Zrezygnował z niej dawno temu.
Dlaczego?
Znasz to powiedzenie o wywiadzie Arasaki? Sekundę po tym, jak kichniesz, w Tokio opada kwiat wiśni. Yorinobu jest przekonany, że ochroniarze donosili na niego ojcu.
Czyli mamy okraść nawet nie korporację, ale samego Yorinobu Arasakę.
Yorinobu nie ma realnej władzy. Stracił wpływy lata temu, sprzeciwiając się woli ojca. Saburo od dawna ściska go za jaja i prawdopodobnie mu je utnie, gdy tylko się dowie, że synek znowu zaczyna kombinować.
No dobrze, jeśli trzymasz w rękawie asa, to nadszedł moment, żeby go wyciągnąć.
To powinno cię zainteresować. Yorinobu wyniósł chip z laboratorium Arasaki. W tajemnicy przed wszystkimi. Dogadał się z Netwatchem. Chce im go sprzedać. Dostrzegasz już mojego asa, czy mam mówić jaśniej?
Co Yorinobu dostanie w zamian?
Nieważne. Skup się na biochipie.
Ale co mogą mu zaoferować strażnicy cyberprzestrzeni? Tajemnicę wroga?
To nieistotne. Dopilnujesz, żeby do tej transakcji nigdy nie doszło, a relikt trafił do mnie.
Zaraz. To Netwatch miesza się w takie sprawy?
Netwatch pilnuje bezpieczeństwa w sieci w imieniu wszystkich korporacji. Za co zresztą dostaje grube miliony. Ale żyjemy w świecie pozorów. Nikt nie jest święty. Jeśli chcesz wygrać, nie masz wyboru. Musisz grać wa-bank.
No dobrze. Arasaka nie chroni relika, bo Yorinobu zabrał go w tajemnicy. Gdzie w takim razie go trzyma?
Najprawdopodobniej w specjalnym pojemniku, zapewniającym odpowiednie warunki imitujące środowisko neuronalne. Wygląda jak niewielka walizka.
A pojemnik?
Za chwilę sama zobaczysz. Skończyłyśmy plotkować o Arasakach?
Jeszcze jedna rzecz. Jakie informacje znajdują się na reliku?
To całkowicie nieistotne.
Mówimy o danych, które Yorinobu po kryjomu wynosi z Arasaki i chce przekazać Netwatchowi. To musi być istotne.
Posłuchaj, Vi. Interesuje mnie relik. Ciebie interesują pieniądze. Po prostu wykonaj zadanie, a ja przeleję na wasze konta okrągłą sumę.
Okej. Co teraz?
Teraz czas na najlepsze. Chodź.
Mam dla was coś, co umożliwi zaplanowanie całej akcji. Brain